<clears throat> Siemanko widzowie. Ja sobie otworzyłem menu tworzenia serwera. Czekajcie. Dobra. Mam ustawione. Przetrwanie. Normalny. W sumie i tak tutaj można przestawiać, to nie są cheaty. Seed. Jakie są tu seedy? To się zrespiemy, to Deep Dark to jest oszustwo. Tutaj będziemy mieli jedzenie. Tutaj się zrespię, bo tutaj będziemy mieli jedzenie. Albo nie. Mam coś innego. Tego nie wybierajcie, tutaj nigdzie nie znajdziecie drewna nigdy. To wybieram. Local Villager. Teraz zmieniamy to na Kozakowo. Już wymyśliłem nazwę. Teraz ile mamy tutaj graczy? 40 to jest max, więc tyle będzie. A co sobie jeszcze możemy utworzyć, a mianowicie może być też o chyba. To wtedy wyjdzie takie. Dobra. Mamy. A, jeszcze IP. A nie, IP mamy tu. Poczekajcie, jak to sobie zapiszę. IP serwerów. Hop, Minecraft.
Serwer teraz pewno nie będzie aktywny. Ale dobra. Minus 1, 2, 5. Minus 1, 2, 5. 1, 9, 3, 7, 2, 1, 0. Port. Musimy sobie wymyślić nasz własny port, czyli mój to będzie 13, 45, 67. Czy tam 6, nie wiem. Dobra, tylko znajomi widoczny dla graczy LAN. Paczki? Nie, nie będę paczek. Dobra. To mam jeszcze inne. Simple Craft, to jest fajne. A nie chce mi się. A, wy tego nie widzicie, bo to jest prywatne. Na drugim oknie mam otworzoną stronę. Kodowanie świata. Generowanie. Dobra. Weźmy tu.
Ja ci umyłem, zostawiam.
Zostańmy sobie. Tak się jakoś dziwnie gra. Tylko nie wiem dlaczego. Tam chyba jest wioska. Muszę jeść, daj mi jeść. Rozumiesz? Daj mi jeść. Jeść daj. Dobra, mam. Szukamy, gdzieś tu powinna być wioska. Jest. Dobra, mamy. Ej, zrespił się ten sam duży domek, co mamy na Minecraftowie Kwadratowie, znacie? Patrzcie. Ten sam domek, ja nagrywam. Ja nagrywam. Uj, do wody wpadłem.
Ty to jest dosłownie to samo, co na Minecraftowie Kwadratowie. Taki sam seed, czyśmy spotkali? Taki sam seed. What? Nie, ja tego nie rozumiem. Hotel.
Z kim ty gadasz?
Ja nagrywam, mówiłem. Gdzieś tutaj powinno być to. O, kowal. Jeszcze drugi kowal gdzieś powinien być. Tak, był też kowal. Dobre itemki. Żelazo. Hop, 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 hop. Coś mamy. Tam mamy te drzewa. I tam też mamy kowala. Gdzieś. Tak, pamiętam. Tutaj mamy owce. Tego nie pamiętam. Domki, domki. W tamtym kowalu byliśmy. Ej, gdzieś tu był jeszcze jeden kowal. A, już widzę. O, hotel. Jakiś dziwny ten hotel. A nie, bo to nie jest hotel. Mamy. No, takie same itemy. Ten sam seed po prostu wylosowaliśmy. Kozak. Idziemy sobie do domku, wpiszemy IP. By inni po prostu mogli ten dołączyć. Gdzie jest domek? Tam. Tu mi zamykasz drzwi przed nosem, villagerze. Tu nie mamy żadnych łóżek. Jeszcze idę po łóżko. Pobudziarka tutaj będzie. Oj, dużo się będzie działo.
Trochę tutaj sobie ogarniemy. Tutaj nie ma w ogóle porządku. Łóżeczko. Jakiś stolik. Hop. Dobra. Przepraszam, to muszę zabrać. I postawić tu. Profesję już dostali, dobra. Piszę IP. Wyłączanie świata. Tworzenie kopii zapasowej. A, dobra. Gej. Nie wiem, jak to się nazywa. Za chwilę wam podam IP. IP. Minus 1, 2, 5, 1, 9, 3, 7, 2, 10.
Tylko weź to od słońca to smarowidło, dobra?
Port 1, 3, 4, 5, 6, 7. Dobra. A nie, nie może być to 7 zbyt długie. Dobra. Kaiser Connect. Czekajcie, skoro tej IP jest złe, to może coś się mi pomyliło. Wpiszę jakieś inne IP.
Dobra. Czy tam to zadziała, tylko się coś musiało zawiesić. Okay. Na SV się połączymy. Musimy mieć jakąś sieć serwerową. Ja nie mogę. Jak zwykle. Poczekajcie, coś tu się musiało popitolić. Disconnect. Dobra. Powinno działać. 5, 9, 3, 7. To macie IP, jak chcecie. 1, 3, 4, 5, 6. Dobra. Nazwa Kozakowo.
Nagrywasz jeszcze odnik?
Tak.
Tak.
Jak ten działa? Aha.
Znaczy, że tu jeszcze nie mam... O, tak. Jeszcze tutaj. O, tak jest lepiej. Mamy?
Zdrowie.
Dobra. Jeszcze jedna rzecz. Dobra. Chyba okej jest. Co wy na to? Możemy teraz grać.
Kurde. Dobra. Teraz ok jest. No. Ile już trwa nagranie? 9 minut. Dobra, kończymy. Trzymajcie się do następnego.